Sympatycy i sympatyczki. W październiku w Domu Kultu P T N S następujące wydarzenia. We wszystkie wtorki o siedemnastej czytanie dla pędraków, ale dwudziestego pierwszego października czytanie wyjątkowe, bo z autorką książki Czułenko, mój rodzinny przewodnik po Łodzi. Marta Pokorska-Jurek będzie czytała fragmenty swojej książki, a po czytaniu warsztaty stworzenia pocztówek z Łodzi. Zapraszamy serdecznie najmłodszych Pantuniestałowiczów. dziewiątego października o siedemnastej trzydzieści warsztaty dla rodziców o tym, jak rozmawiać z dziećmi o seksualności. Poprowadzi je Ania Jurek, a miejsca na nie wszystkie są zajęte. Nie wiem, jak to zrobiliście, jesteście od nas szybsi. Szklanki w koszyczkach, czyli program sentymentalno-satyryczny grupy Po omacku, który w kawiarence P T N S możecie zobaczyć już dwunastego października o osiemnastej. Zapraszamy. Wpadajcie, żeby się trochę pośmiać, a trochę powzruszać. A szesnastego października warsztaty, które tematyką nawiązują do serii M cztery, czyli serii o domu i dla domu. Zróbmy sobie domek, czyli warsztaty z projektowania dla dzieci, które poprowadzi architekt Mateusz Cyganek. Podczas warsztatów wasze pociechy będą tworzyły makiety swoich własnych pokoików, które będą funkcjonalne i spersonalizowane. Zapraszamy serdecznie, zapisujcie się na P T N S Cafe. A dwudziestego drugiego października również warsztaty nawiązujące do serii M cztery, ale tym razem dla dorosłych. Haftujemy makatki, które w serii będą się przewijać na różnych grafikach. Yy, grafiki na nasze warsztaty przygotowała Natalia Namazane, którą możecie kojarzyć z serii Spacerek, z niektórych grafik, na przykład tego patternu. Oraz grafik zakładowy, czyli Krzysztof Świerkosz, którego możecie kojarzyć z wielu grafik na wielu ubraniach, ale są również u nas w sklepiku jego plakaty, które możecie nabyć. Zapraszamy serdecznie, warsztaty poprowadzi Marta. Plakat można też powiesić nie do góry nogami, jak coś. A dwudziestego trzeciego października warsztaty ze strugania łyżek. A dwudziestego dziewiątego października wracamy z warsztatami Sztuka łapania balansu z Kasią Wilk. Tym razem porozmawiamy o tym, jak zadbać o nasze zdrowie jesienią. W tym miesiącu to by było na tyle. Zapraszamy do zapisów na naszej stronie P T N S Cafe. A no i będzie nam bardzo miło, jak uczestnicząc w warsztatach kupicie u nas kawę i ciastko.